Udało Ci się dzisiaj wrócić do domu? Udało Ci się wrócić dzisiaj do domu, ale tego najważniejszego domu, czyli do Twojego ciała, do takiego ciepłego, bezpiecznego domu, w którym możesz czuć się kochana, w którym możesz czuć przestrzeń, w której możesz naprawdę odpocząć. Może zapomniałaś o tym, żeby poświęcić sobie troszeczkę czasu, poczuć siebie, poczuć swoje serce, posłuchać dźwięku swojego serca, posłuchać siebie, dać sygnał swojemu ciału, że jest kochane, że jest wartościowe, że jest piękne, że jesteś wdzięczna za to, że jest, że możesz być. Może miałaś chwilę, żeby się utulić, pogłaskać, ułożyć dłonie na klatce piersiowej, tutaj na mostku, na sercu emocjonalnym i pooddychać do tego miejsca i powiedzieć do siebie, do swojego ciała wszystko, co chcesz najbardziej poczuć. Kocham Cię. Dziękuję, że jesteś. Jesteś bezpieczny, jest dobrze, jest dobrze. Dziękuję, że jesteś. Kocham Cię. Kocham siebie. Jestem dobra. Jest mi dobrze. Jestem bezpieczna. Wdech spokojny, łagodny. Westchnięcie. Otulenie. Miękkość. Jest dobrze. Wracaj do siebie, do domu, do swojego ciała. To jest praktyka Qigong, żeby sobie przypominać o tym, kim jesteś, jak dobrze możesz się czuć w swoim ciele, żeby harmonizować energię ruchem, dźwiękiem, masażem, oddechem. To jest piękna praktyka, która sprowadza nas do naszej istoty, istoty naszego bycia. Bardzo polecam. Szczególnie osobom wysoko wrażliwym. Ja specjalnie dla kobiet prowadzę warsztaty i kursy online. Właśnie po takim teraz jestem, po jednej sesji. Zapraszam Cię do tego kanału YouTube. Tutaj znajdziesz siebie poprzez te praktyki, poprzez te ćwiczenia.